Generał z pilnym apelem do Polaków. Czy szykują nas właśnie do ewentualnej ewakuacji? Wiceminister z rządu PiS pozwany. Nadchodzi naprawdę wielki cios w polską gospodarkę. A na koniec firmy ogłosiły zwolnienia i masową redukcję etatów. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Dzisiaj dalej jest w takich wyjazdowych warunkach, bardziej plenerowych. Mam nadzieję, że nic Wam nie przeszkadza. Wziąłem tym razem mikrofon, więc chyba jakość dźwięku jest znośna. W razie czego piszcie, jakby coś było nie tak. No a ja już nie przynudzam, lećmy z pierwszym tematem.
Według informacji przekazanych przez generała Tomasza Bąka, sytuacja geopolityczna Polski wymaga szczególnej uwagi po decyzji o opuszczeniu podrzeszowskiego lotniska w Jasionce przez amerykańskich żołnierzy. Generał podkreśla, że chociaż wycofanie Amerykanów nie jest dobrą wiadomością, polskie siły wraz z rotacyjnymi jednostkami NATO nadal zabezpieczają ten strategiczny obiekt. Generał Bąk zwraca uwagę, że przysyłanie rotacyjnych sił do Jasionki nie jest już fazą wspólnych ćwiczeń pokojowych, lecz poważną fazą incydentów granicznych i wzajemnego odstraszania. W jego ocenie znajdujemy się o krok bliżej realnego konfliktu, jeśli państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego nie wykażą odpowiedniej determinacji. Były dowódca 21. Brygady Strzelców Podhalańskich przypomina, że w Jasionce obecnie stacjonują żołnierze z Norwegii i Niemiec. Zdaniem generała, decyzja prezydenta Donalda Trumpa może być próbą zmuszenia państw europejskich do zwiększenia wydatków na obronność i większego zaangażowania w kwestie bezpieczeństwa. Polska wypełnia zobowiązania dotyczące wydatków na obronność, jednak inne kraje sojuszu nie radzą sobie z tym tak dobrze. Według eksperta obecna sytuacja wymaga zdecydowanej postawy ze strony wszystkich członków NATO. Wojskowy ekspert zaznacza również, że współczesna wojna toczy się już w cyberprzestrzeni. Jak twierdzi, Polska doświadcza licznych ataków na systemy informatyczne i w pewnym sensie znajduje się już w stanie wojny hybrydowej. Generał Bąk podkreśla, że Federacja Rosyjska nie jest obecnie zainteresowana otwartym konfliktem z NATO, ale raczej destabilizacją poszczególnych państw członkowskich poprzez działania hybrydowe.
Progowe przygotowywanie nas do konfliktu trwa już od kilku lat i od dłuższego czasu obserwujemy, jak coraz częściej podnoszony jest temat obowiązkowej służby wojskowej w Polsce. A to jest tylko jeden z wielu sygnałów, które pokazują, jak bardzo próbuje się nas wepchnąć w wojnę. Wystarczy spojrzeć na ostatnie wydarzenia.
Wycofanie amerykańskich żołnierzy z Jasionki to jak na razie pojedynczy, ale jednak poważny sygnał. Zachód Europy, który tak ochoczo pcha nas w tę konfrontację z Rosją, w tym samym czasie wyraźnie gra na dobre relacje ekonomiczne z Moskwą. Niemcy, Francja, inne zachodnie kraje nie spieszą się z całkowitym zerwaniem współpracy gospodarczej z Rosją, podczas gdy my jako Polska palimy wszystkie mosty wokół siebie na polecenie Brukseli. Generał Bąk słusznie zauważa, że jesteśmy już w fazie incydentów granicznych, czyli zamachów i wzajemnego odstraszania. To faza, od której zaczyna się wojna kinetyczna. W momencie, kiedy Donald Tusk mówi coś o europejskiej solidarności, budowaniu unijnego NATO, rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Jak sam generał przyznaje, w Hiszpanii nawet nie pokazują w telewizji, że konflikt na Ukrainie wciąż trwa. Polska znalazła się w trudnej sytuacji. Z jednej strony mamy realne zagrożenie ze wschodu, z drugiej zaś sojuszników, którzy zdają się prowadzić jakąś podwójną grę. Wycofanie Amerykanów z Jasionki oraz pogarszające się relacje obecnego rządu z administracją Donalda Trumpa to dowód na to, że zostajemy coraz bardziej osamotnieni w naszych obawach, podczas gdy Zachód realizuje własne interesy ekonomiczne kosztem naszego bezpieczeństwa. I czy to, co teraz planują, to nie jest jakiś plan na ewentualną ewakuację? Piszcie koniecznie, co wy o tym sądzicie, a my lećmy dalej.
Dołączyłem do grona osób, które zostały pozwane przez Stu. Jakiś czas temu otrzymałem prywatny akt oskarżenia, w którym pełnomocnik youtubera pisze, że rzekomo dopuściłem się pomówienia jego klienta. Chodzi o moje wpisy w mediach społecznościowych na temat afery Pandora Gate, które zamieszczałem jesienią 2023 roku. Dodam, że sam oskarżający przebywa cały czas na terytorium Wielkiej Brytanii i oczekuje on na rozstrzygnięcie procedury ekstradycyjnej. Co do samego aktu oskarżenia, muszę przyznać, że sprawa ta jest dla mnie niezrozumiała, tym bardziej, że bardzo często spotykałem się z krytyką, że jestem zbyt powściągliwy w komentarzach i powinienem być w tej sprawie o wiele bardziej dosadny. Nawet nakręciłem osobny film, w którym tłumaczę, dlaczego na ten temat wypowiadam się w tak ostrożny sposób. Możecie sami prześledzić moje materiały z 2023 roku. Żadnych pomówień tam nie było, jednak oczywiście będę brał udział we wszystkich czynnościach i procedurach, które będą wiązały się z toczącym się w tej sprawie postępowaniem. Muszę przyznać, że bardzo ciekawi mnie to, kiedy nastąpi finał głównego wątku sprawy Pandora Gate i obawiam się, że przyjdzie nam na to jeszcze długo poczekać.
Afera Pandora Gate pokazuje, jak patologiczne jest polskie państwo. Minęły prawie 2 lata od wybuchu skandalu, a jedyni z zarzutami to Sylwester Wardęga i były wiceminister Piotr Cieplucha, pozwani przez Stu, który <laughs> spokojnie siedzi w Wielkiej Brytanii, czekając na ekstradycję. Gdzie to jest sprawiedliwość? Gdzie konsekwencje dla głównych winowajców? Państwo rozlicza tych, którzy nagłośnili problem, a nie tych, którzy go wywołali. To kpina z obywateli. W tym samym czasie zwykły Kowalski drży przed urzędem skarbowym, bo spóźnił się z VAT-em za przysłowiowe jajko. Wtedy sądy działają błyskawicznie, kary sypią się jak z rękawa. Mamy państwo słabe wobec silnych, silne wobec słabych, elity, czy to youtuberzy, czy z koneksjami, czy politycy są bezkarni, podczas gdy przeciętny człowiek jest miażdżony przez system. Pandora Gate to nie jest tylko afera o niewłaściwe zachowanie, to jest takie lustro, w którym odbija się niewydolność wymiaru sprawiedliwości. 2 lata i zero rozliczeń to nie jest przypadek, to jest dowód, że w Polsce prawo chroni tych, którzy mają wpływy, a nie tych, którzy szukają sprawiedliwości.
Rzeczywiście to był najgorszy dzień na amerykańskiej giełdzie od czasu COVID-19, a dokładnie od 16 marca 2020 roku. Tak źle jeszcze nie było.
Administracja Stanów Zjednoczonych wprowadziła na krótki czas najwyższe od ponad 100 lat cła na import towarów z 60 państw, w tym 20% na towary pochodzące z Unii Europejskiej. Już 5 kwietnia podstawowa stawka celna importowa do USA wynosiła 10% dla wszystkich importowanych dóbr. Jednak 9 kwietnia, po wprowadzeniu nowych stawek celnych, prezydent Trump ogłosił ich zawieszenie na 90 dni dla wszystkich państw poza Chinami. Według raportu Polskiego Instytutu Ekonomicznego wdrożenie zapowiedzianych ceł przyniosłoby w ciągu roku od ich wprowadzenia spadek produktu krajowego brutto Polski o 0,4% w stosunku do scenariusza bazowego. Stany Zjednoczone stanowią drugi, po Niemczech, rynek zbytu dla polskiej wartości dodanej na świecie. W ubiegłym roku finalny popyt w USA odpowiadał za 2,6% polskiego PKB i około 3% zatrudnienia. Około 40% polskich firm spodziewa się istotnego wpływu amerykańskiej polityki celnej na swoją działalność. Przedsiębiorstwa obawiają się przede wszystkim osłabienia koniunktury na rynku unijnym, wywołanej amerykańskimi cłami oraz wzrostu kosztów importu z USA w przypadku wojny handlowej. Spośród polskich firm eksportujących w ubiegłym roku 20% dostarczało swoje produkty do Stanów Zjednoczonych. Z tego 3% firm traktowało USA jako swój główny rynek zbytu. Rynki finansowe zareagowały negatywnie na decyzję o wprowadzeniu ceł. W ciągu 3 dni indeks S&P 500 spadł o 12%, a europejskie indeksy WIG20 i DAX Zanotowały odpowiednio 14 i 16% spadki. Była to największa trzydniowa strata od czasów pandemii koronawirusa. Utrzymanie ceł może zwiększyć prawdopodobieństwo recesji w amerykańskiej gospodarce. Prezes Rezerwy Federalnej Jerome Powell przyznał, że cła okazały się wyższe niż oczekiwano i doprowadzą do wzrostu inflacji oraz spowolnienia gospodarczego.
Ale również między innymi sektorami naszej gospodarki, które mogą być w związku z tą decyzją zagrożone.
Zapowiedź ceł Donalda Trumpa to jest taki zimny prysznic dla polskiej gospodarki, ale prawdziwy cios może przyjść, jeśli Unia Europejska zdecyduje się na cła odwetowe. Polska, choć eksportuje do USA stosunkowo niewiele, jest uzależniona od importu, od technologii po surowce. Odwet Unii Europejskiej podbije ceny, uderzy w firmy i konsumentów, a nasze PKB może spaść o wiele więcej niż tylko 0,4%. Bruksela, zamiast szukać jakiegoś kompromisu, szykuje wojnę handlową. Donald Tusk, zamiast chronić polskie interesy, woli tańczyć, jak mu Niemcy zagrają. I to Berlin najbardziej traci na sankcjach i cłach, więc Tusk gorliwie wspiera ich linię, ignorując, że Polska oberwie rykoszetem. Nasz eksport do USA to ułamek PKB, ale Niemcy wysyłają nam tam miliardy. Polskie firmy, szczególnie małe i średnie, zapłacą za ten konflikt drożyzną i spadkiem zamówień. Rząd powinien walczyć chyba o nasze podwórko, a nie ślepo popierać unijną awanturę, która tylko pogłębi kryzys, nie? Chyba czas, żeby Warszawa pomyślała o Polakach, a nie o Berlinie czy Paryżu.
Druga sprawa, liczba zwolnionych pracowników, która wzrosła o 60% w porównaniu z 2023 rokiem.
Coraz więcej polskich przedsiębiorstw wprowadza znaczące redukcje miejsc pracy. Według danych opublikowanych 14 kwietnia bieżącego roku przez Super Express, zjawisko to dotyka różnych sektorów gospodarki. Eksperci wskazują, że główne przyczyny takich decyzji to postępująca automatyzacja procesów, wzrost kosztów prowadzenia działalności oraz rozwój sztucznej inteligencji. Szczególnie trudna sytuacja panuje w sektorze płytek ceramicznych, gdzie redukcja objęła już około 700 osób. Polska Unia Ceramiczna zwróciła się do Komisji Europejskiej o wprowadzenie ceł na produkty importowane z Indii, które zalewają rynek tańszymi wyrobami. Podobne problemy dotknęły firmę Chemetica Soda Polska z siedzibą w Janikowie, gdzie planowane jest zmniejszenie zatrudnienia nawet o 350 stanowisk. Powodem są wysokie koszty produkcji oraz rosnąca konkurencja ze strony tańszych produktów sprowadzanych spoza Unii Europejskiej, szczególnie z Turcji. Redukcje nie ominęły również innych branż. W firmie Avon w Garwolinie, działającej w sektorze kosmetycznym, planowane jest zwolnienie 178 pracowników w ramach optymalizacji struktur organizacyjnych. Odlewnia GI Power w Elblągu zamierza zredukować zatrudnienie o 166 osób do końca czerwca bieżącego roku.
A fabryka łożysk tocznych w Kraśniku rozważa zwolnienie nawet 350 pracowników. Eksperci rynku pracy zauważają, że obecna fala redukcji etatów ma charakter strukturalny i może być długotrwałym trendem w polskiej gospodarce. Przedsiębiorstwa, stojąc przed wyzwaniami rosnących kosztów i zagranicznej konkurencji, coraz częściej decydują się na reorganizację i ograniczanie zatrudnienia, aby zachować konkurencyjność na rynku międzynarodowym.
Beko w Łodzi 1000 pracowników, 700 osób pod Wrocławiem, 1300 osób w ciągu 2 lat, szwajcarska korporacja, która ma siedzibę tutaj w Warszawie. I przykłady można mnożyć.
Sytuacja na polskim rynku pracy wygląda teraz fatalnie, a przyszłość rysuje się w jeszcze czarniejszych barwach. Masowe zwolnienia w branżach chemicznych, kosmetycznych czy ceramicznych to jest dopiero początek. Firmy duszą się pod ciężarem gigantycznych cen energii, które już teraz osiągają rekordowe poziomy. Zielony Ład, choć miał być nadzieją, w praktyce oznacza kolejne podwyżki kosztów produkcji, co tylko przyspiesza upadek kolejnych przedsiębiorstw. Jeśli Polska zdecyduje się nałożyć cła na towary z USA, ceny produktów jeszcze bardziej poszybują. To taka prosta droga do kolejnej fali zwolnień. Setki, jeśli nie tysiące ludzi stracą pracę, sektor ceramiczny już teraz zwolnił 700 osób, a Kemetica, Soda Polska czy Avon idą tą samą drogą. Koszty życia rosną, zwykli pracownicy tracą pracę. Bez radykalnych zmian w polityce gospodarczej i energetycznej czeka nas gospodarczy dramat, który dotknie niestety nas wszystkich.